No, siemano, witam was bardzo, bardzo serdecznie, to nowy prowadzący Detailing Crew na YouTubie. Drodzy Państwo, powracam do Detailing Crew po dwóch, tak naprawdę chyba trzech latach już, od kiedy moja S trzy została pięknie wypielęgnowana przez chłopaków. Także dzisiaj wstawiam swój nowy samochód, czyli R S Q trzy, e, moją, nowe, moją nową Dzidzie. Czekam tak naprawdę, żeby chłopaki znaleźli termin, żebym mógł już ją jeździć w trasy, ponieważ zakładamy na nią folię, będziemy przyciągnąć szybę i dokładali lotkę od Maxtona, także samochód na pewno się zmieni bardziej niż S trzy, kiedy ją oddawałem. Nie mogę się doczekać i oddaję ją w wasze ręce. Pozdro!
No, jestem bardzo zadowolony, jeżeli mogę tak to ująć. Widzę na razie przód, chodźmy do tyłu, bo tam zdecydowanie więcej się zmieniło, podejrzewam. Uhuhu. No, fajnie, fajnie. Pewnie takiego szerokiego planu nie zrobimy, chociaż pewnie widać. Będzie to lepiej widać na pewno e, za dnia, że są przyciemnione e, tylnie, tylnie światła. Jest to zdecydowanie coś, co powinno to, co Dawid powiedział, być w oryginale, bo naprawdę robi to robotę. Plus założony, e, założona lotka Maxtona, też fajnie to wygląda. Zadziorniej o wiele ten samochód na pewno teraz się prezentuje. No tył jest super. No i oczywiście też bardzo ważna rzecz, czyli przyciemniona tylnia szyba razem z, z szybami pasażerów z tyłu. To też na pewno doda troszeczkę jeszcze takiego tego ala pakietu czerni. Więc super, no jestem bardzo zadowolony. Teraz już widzę jeszcze kolejną rzecz, że będę dokładał raczej już chyba resztę całego Maxtona, bo już mi się podoba, jak z tymi czarnymi elementami wygląda samochód, jak on się teraz błyszczy. E, cała folia jest nałożona. Teraz sobie mogę w końcu jechać w trasę i nie bać się o to, że będą mi kamienie jakieś strzelać pod, pod maskę. A takiej sytuacji akurat miałem Multum S trzy, która tutaj już też była kiedyś na tym kanale pokazywana. Już miała trzy razy wymieniane szybę i no niestety już nie wygląda tak, jak <laughs> wyglądała na filmiku sprzed trzech lat. Super! Dziękuję wam bardzo, chłopaki. Mam nadzieję, że będę, będzie tak dobrze w moim życiu, że za trzy lata widzimy się z kolejnym samochodem, też może jeszcze jakimś fajniejszym.
R S Q osiem, chociaż ja bardziej planuję R S pięć mimo wszystko później, więc zobaczymy, jak będzie.
Moi drodzy, kończymy odcineczek. Ja przekazuję kluczyki na ręce właściciela Adama.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy Ci za zaufanie po raz drugi. Miejmy nadzieję, że nasza współpraca będzie owocować w przyszłości i będziemy sobie działać tak z innymi autami.
Zapamiętajcie te słowa.
Tak.
Yy, do, dokładnie tak, a ja bardzo chciałbym podziękować za super wykonaną robotę profesjonalną.
<laughs> Dobry.
Widziałem, że tutaj poważna ekipa na Instastory, które sobie u siebie udostępniałem, była zaangażowana w robienie samochodu, więc naprawdę prezentuje się zarąbiście.
Bardzo. Tak jest.
Dziękuję, no i tak jak sam powiedziałeś, do zobaczenia za trzy lata z nowym. Oby.
Trzymaj się.
<laughs> Dziękuję.
Na razie, hej.
Siema.